WildBrain.
Kajtuś.
Będziesz kiedyś dużym chłopcem.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With Mommy and Daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me!
Festiwal klaunów.
Teraz mamy rzekę.
Możemy zrobić dużo rzek.
Kajtusiu, Leosiu, kończcie zabawę, Leosiu. Rodzice już po ciebie przyjechali.
Ale my się bawimy. Robimy rzeki.
Wiem, ale już musimy zbierać się do babci.
Ale ja chcę zostać i bawić się z Leosiem.
Przykro mi, Kajtusiu. Naprawdę musimy już wychodzić. Ja pójdę z Różą na kontrolę do lekarza, a wtedy ty odwiedzisz babcię.
Kajtuś był bardzo zawiedziony, że nie może dalej bawić się na podwórku z Leosiem.
Cześć, Kajtusiu.
Cześć, babciu.
Kajtuś wciąż miał ochotę bawić się z Leosiem.
Chcesz wyjść i bawić się na podwórku? Coś cię dzisiaj smuci?
Chciałem zostać w domu z Leosiem.
Lubisz bawić się z Leosiem, prawda?
To mój przyjaciel.
Aha, a czy jest jeszcze coś, na co masz ochotę? Już wiem. Wczoraj wypożyczyłam nową książkę z biblioteki. Może poczytamy ją sobie razem?
Dobrze.
Początkowo książka wcale nie ciekawiła Kajtusia. Nie była taka zajmująca jak zabawa z Leosiem na podwórku. Po chwili jednak książka go wciągnęła. Kajtuś i babcia czytali historię o festiwalu klaunów. Książka tak zainteresowała Kajtusia, że całkiem zapomniał o zabawie z Leosiem.
Lubię tę książkę o klaunach, babciu.
Naprawdę? Może urządzimy dziś przyjęcie dla klaunów u nas?
Ale skąd weźmiemy klaunów?
Sami zrobimy kukiełki klauny.
Kajtuś uwielbiał robić różne rzeczy z babcią.
Halo, babciu!
Najpierw przykleili do torby pomarańczową włóczkę jako włosy klauna. Kajtusiowi przyszły do głowy różne inne pomysły.
Tego klauna pomaluję zaraz w zielone kropki, a innych pomaluję w czerwone kropki.
Kiedy Kajtuś malował klauny, babcia przygotowywała teatrzyk dla kukiełek. Wycinała go nożyczkami z wielkiego kartonu.
Niezła zabawa! Możemy też zrobić sobie psa klauna. Cześć, babciu! To ja! Jestem klaun Pucułek! Ho, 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 ho! <laughs>
Babciu, Kajtusiu, już jesteśmy.
Cześć! Mam na imię Pucułek i nie mogę znaleźć swojego psa.
Ho, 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 ho.
Czy ktoś widział mojego psa? Piesku, wracaj! Piesku, wracaj! Piesek!
To było świetne, brawo! Tak! Bis! Jutro możesz cały dzień bawić się z Leosiem.
Haha! Będziemy się bawić klaunami!
Cudowny świat książek.
La, la, bum, bum, la, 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 bum, bum,
Kajtuś dobrze się bawił, grając na bębenku i robiąc mnóstwo hałasu.
la, bum, bum,
Kajtusiu, mógłbyś bawić się trochę ciszej?
bum, la, la, bum, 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 dum, dum, da, la.
Kajtuś robił tak dużo hałasu, że nie słyszał, jak mama prosi go o spokój.
Kajtusiu, chodź tu do mnie!
Cześć, mamo, gram na bębenku.
Tak, słyszałam, jak grasz. Ja teraz czytam i proszę cię o chwilę spokoju, dobrze?
A co czytasz?
Bardzo dobrą książkę.
Kajtuś uwielbiał, kiedy mama mu czytała.
Poczytasz mi też?
No, to jest książka dla dorosłych, więc dla ciebie nie będzie zbyt interesująca. Ale jestem na ostatniej stronie, za chwilę ją skończę i wtedy poczytamy sobie jakąś twoją książkę, dobrze?
Kajtuś nie miał ochoty zaglądać do swoich książek. Chciał, żeby mama przeczytała mu nową historię.
Skończyłaś już czytać?
Zaraz, już skończyłam. Wybrałeś już książkę dla nas?
Ja chcę nową książkę.
Znam takie miejsce, gdzie znajdziemy całe mnóstwo nowych historii. W bibliotece.
Pójdziemy tam, mamo?
Oczywiście, dzisiaj muszę oddać tę książkę, dlatego chciałam ją dokończyć.
Kajtuś był szczęśliwy, że razem z mamą idzie do biblioteki.
Prędzej, mamo, ja też chcę dostać nową książkę.
Cii, synku, w bibliotece trzeba zachowywać się cicho.
Kajtuś był już kiedyś w bibliotece, ale zapomniał, że w tym miejscu trzeba być cichutko.
Dużo ludzi przychodzi tutaj, żeby czytać i pracować. Nie hałasujemy, żeby im nie przeszkadzać.
Dobrze. Mogę dostać książkę?
Kajtuś wiedział, że książki z obrazkami znajdują się na innym piętrze biblioteki i chciał iść tam jak najprędzej.
Ja wiem, gdzie są książki z obrazkami.
Prowadź nas zatem. Widzę, że dobrze wiesz, dokąd trzeba iść.
Kajtuś uwielbiał oglądać kolorowe książeczki. Było ich tak dużo, że nie mógł się zdecydować, którą chciałby pożyczyć.
Cześć, Kajtusiu! Jaka miła niespodzianka!
Patrz, Kajtusiu, to mama Klementyny. Nie wiedziałam, że tu pracujesz.
Przychodzę raz w miesiącu czytać dzieciom. Właśnie za chwilę zaczynamy. Posłuchasz historii z innymi dziećmi?
Mogę, mamo?
Oczywiście, że tak. A ja pójdę poszukać książki dla siebie. Potem wrócę, dobrze?
Pomożesz mi wybrać historię do przeczytania?
Możemy przeczytać tę?
Baxter Nieśmiały Miś. To znakomity wybór!
Mama Klementyny najpierw przeczytała historię o nieśmiałym misiu Baxterze, potem inną bajkę, a na koniec jeszcze inną. Kajtuś wszystkie bajki usłyszał po raz pierwszy i uważał, że są wspaniałe.
I koniec. Podobały wam się te historie?
Tak!
Widzę, że czytanki ci się spodobały.
Baxter jest bardzo śmieszny, mamo.
Opowiesz mi o tym misiu, jak będziemy wracać.
Ja nie chcę wracać. Chcę tu zostać i oglądać książki.
Chcesz wypożyczyć te książki do domu, Kajtusiu? Kiedy przyniesiesz je z powrotem, wybierzesz kolejną bajkę do czytania. Dobrze?
Dobrze.
Dbaj o te książki, żeby inne dzieci mogły je przeczytać po tobie.
Tato, patrz! Mam nowe książki.
Masz też swoją kartę biblioteczną.
Mama Klementyny czytała nam bajki. Przeczytała też historię o nieśmiałym misiu Baxterze.
Widzę, że miło spędziłeś czas.
Przeczytasz mi te książki?
Oczywiście.
Przez kilka dni Kajtuś na okrągło czytał nowe książki z mamą i z tatą i z Różą też. Czytał je często i zapomniał, że książki zostały wypożyczone, aż przyszedł czas, żeby zwrócić je do biblioteki.
Chodź, Kajtusiu, idziemy do biblioteki.
Dobrze, mamo.
Nie zapomnij zabrać pożyczonych książek.
Kajtuś przez przypadek porysował jedną z książek wypożyczonych z biblioteki.
O nie!
Nie chciał tego zrobić i teraz bał się ją zwrócić.
Spotkamy się zaraz po czytance, Kajtusiu.
Dobrze, mamo.
Cześć, Kajtusiu. Cieszę się, że znów cię widzę. Przyszedłeś oddać wypożyczone książki?
Kajtuś martwił się, że mama Klementyny zobaczy książkę porysowaną przez niego kredką i będzie zła.
Mogę je zatrzymać?
Nie masz ochoty wypożyczyć nowych książek? Powiem ci coś. Jak oddasz bajki o misiu, możesz pożyczyć książkę o 10 małych świnkach. Dzisiaj będę ją czytać dzieciom. To twój rysunek, Kajtusiu?
<laughs> Przepraszam, ja nie chciałem.
Nie płacz, nic się nie stało.
Pani nie jest na mnie zła?
Nie, te książki są bardzo wytrzymałe. Można je czyścić, patrz. To stało się przez przypadek, prawda?
Wszystko zniknęło.
Bardzo ładnie rysujesz kredkami. Może narysujesz obrazek, który powiesimy tutaj na ścianie.
To ja może narysuję misia Baxtera. <laughs> Mamo, czytaliśmy historię o 10 małych świnkach.
Musiała być bardzo zabawna.
Mama Klementyny powiesiła mój rysunek na ścianie.
To wspaniale, Kajtusiu. Zanieśmy teraz książki, które chcemy wypożyczyć.
Ja sam to zrobię.
Kajtuś był szczęśliwy, że znów dostał nową książkę. Tym razem na pewno będzie bardziej na nią uważał.
Do widzenia, Kajtusiu. Przyjdź znowu.
Do widzenia.
Mama na jeden dzień.
Jadę na ważne spotkanie w pracy. I wrócę do domu bardzo późno. Pomożesz tacie, kiedy mnie nie będzie, Kajtusiu?
Tak, mamo. Nie, tato.
Co robię źle?
Mama nigdy nie daje Róży sera do makaronu, bo ona tego nie lubi. Soczek! Tato, mama zawsze dolewa trochę wody do soku jabłkowego Róży.
Ups, zapomniałem. Masz rację, Kajtusiu. Co ja bym zrobił bez twojej pomocy? A co z Gabciem? Jak się postępuje z kotem?
<laughs> Upewnij się, że ma świeżą wodę i chrupki. 8, 9, 10! Chowaj się, Różo, już cię szukam! <laughs> Znalazłem cię!
Kajtuś pamiętał, że jak się uderzył, mama zawsze całowała jego kuku, aż o nim zapomniał.
Zaraz przestanie cię boleć. Ja jestem tatą, a ty jesteś dzidzią, Różo.
Kajtusiowi bardzo się spodobała zabawa w dom z Różą, ale Róża była coraz bardziej zmęczona.
Ktoś jest gotów na drzemkę.
Czekaj, tato.
Kajtuś nudził się i chciał się bawić z Różą, ale wiedział, że kiedy siostra śpi, nie wolno mu hałasować.
A tch! A to tch!
Kajtusiu, obudziłeś Różę umyślnie? Idź bawić się do swojego pokoju, póki nie zawołam cię na kolację, dobrze? Różo, jeśli chcesz dostać deser, musisz zjeść wszystko z talerza. Patrz, Kajtuś zjadł wszystko.
Popatrz, Różo, to jest samolot. Otwórz buzię szeroko. Wrum! <laughs>
Ciekawe, co mama robi, żeby Róża tak nie chlapała.
Ja wiem.
Jesteś zmęczona, córeczko. Musisz iść spać.
Tato, zapomniałeś przeczytać nam bajkę.
No, a może to ty przeczytasz nam dziś bajeczkę?
Dobrze. Bardzo dawno temu, za 7 górami...
Kajtuś? Róża? Co wy robicie tak późno?
Cii, tata zasnął.
Kajtuś gra w baseball.
Ma wspaniałe uderzenie.
Ale pierwszej bazy nie zaliczył.
Tato, co to jest baza?
To jest to, do czego biegnie pałkarz po odbiciu piłki, ponieważ chce zaliczyć jak najwięcej baz, zanim ktoś złapie jego piłkę.
Kajtuś nie całkiem zrozumiał, co powiedział mu tata.
Hurra! Zdobył wszystkie bazy!
Koniec dziewiątej części!
To był wspaniały mecz.
Tak! <laughs> Ja też chcę grać w baseball. Tu są rękawiczki.
<laughs> Dzięki, synku, ale to jest rękawica do baseballu. Tę rękawicę dał mi dziadek, gdy byłem mały, a teraz ja daję ją tobie.
Ojej, dzięki, tato.
Rzucę ci piłkę, żebyś wypróbował rękawicę. Ups! O nie!
<laughs> Dlatego mama powtarza, żeby nie rzucać piłką w domu.
<laughs> No tak, masz rację, Kajtusiu.
Kajtuś był już gotów do nauki gry w baseball.
No dobrze. Pierwszą rzeczą, jakiej trzeba się nauczyć, jest łapanie piłki.
Dobrze.
Dobry chwyt, synu.
Teraz twoja kolej.
A!
Rzucanie i łapanie piłki nie było tak łatwe, na jakie wyglądało.
Wszystko dobrze. Następnym razem próbuj łapać dwoma rękami. Tak robią początkujący.
Czy ktoś to zgubił?
Dzień dobry. Ja gram w baseball, proszę pana.
Baseball, moja ulubiona gra. Kiedy byłem dzieckiem, całkiem nieźle grałem. Łap piłkę, Kajtusiu.
Tato, ta rękawica jest chyba zepsuta.
Żeby nauczyć się łapać piłkę, trzeba ćwiczyć. Daj, pokażę ci, jak się trzyma rękawicę.
Nie!
Kajtusiowi zdawało się, że wszyscy umieją grać w baseball. Tylko on nie umiał.
Wiesz, kiedy zaczynałem grać, też wcale nie umiałem rzucać i łapać.
<laughs> Tak, to prawda. Jak twój tata zaczął się tego uczyć, rozbił kilka szyb w naszym domu. Ale szybko nabrał wprawy i bardzo polubił baseball.
Naprawdę?
Jasne. Teraz łap.
Nie znoszę baseballu.
Może zrobimy krótką przerwę i przejdziemy się do parku?
Ojej.
Rzuć mi piłkę!
Śmiało, spróbuj.
Dobry rzut, Kajtusiu!
Kajtuś był szczęśliwy, że rzut mu się udał.
Poranne ćwiczenia na coś się przydały.
My ćwiczymy w parku codziennie.
Jak też będziesz ćwiczył, to może już niedługo z nami zagrasz.
Tato, pokażesz mi, jak się trzyma rękawicę?
Trzeba trochę czasu, żeby przywyknąć do łapania piłki w rękawicy. Spróbuj tak zrobić kilka razy. Jak poćwiczysz, to będziesz mógł łapać piłkę prawie za każdym razem.
Łapanie piłki wciąż nie było łatwe. Ale teraz Kajtuś dobrze się bawił.
<laughs> Oddaj mi piłkę, Gabciu! Łap, Gabciu!
<laughs> Oj, przepraszam, tato.
Nic nie szkodzi. Teraz łap.
Złapałem, złapałem! Umiem grać w baseball.
Teraz musisz nauczyć się uderzać piłkę.
Kajtuś zdziwił się, że musi się jeszcze czegoś uczyć.
Zaczekaj, Kajtusiu, pokażę ci coś. Jeśli będziesz trzymał kij w ten sposób, wtedy mocno uderzysz.
Dobrze jest stanąć tak.
A teraz skoncentruj się na piłce.
Kajtuś chciał po prostu uderzyć piłkę.
Kiedy mogę uderzyć, tato?
Teraz!
Udało się, udało!
Biegnij do pierwszej bazy, Kajtusiu, biegnij! A w drugą stronę! Biegnij, Kajtusiu! Hurra! <laughs>
Lubię uderzać.
Ja też lubię.
Saro, odbij piłkę pierwsza.
Kajtuś nie mógł wierzyć, jak daleko Sara odbiła piłkę.
Nie umiem tak zrobić. Ani tak.
Jeszcze nie, ale jeśli będziesz ćwiczył, nauczysz się tego.
Ale ja chcę grać już teraz.
Dobrze, chodźmy.
O!
O!
Brawo!
Biegnij do pierwszej bazy, Kajtusiu, biegnij! <laughs>
<laughs> Zdobyłeś punkt!
Bardzo lubię baseball, tatusiu.
Ja też lubię.
Jaki ojciec, taki syn.